Cześć, siemano, z tej strony Adixin i w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak można zmienić kolor, motyw klawiatury w telefonie.
Zombie Apocalypse.
No dobra, na początek pokażę może, żeby właśnie zmienić takie klawiatury, jakiś motyw sobie inny dodać. Trzeba mieć taką aplikację. Ja tą aplikację miałem systemowo, gdy otrzymałem telefon, nie musiałem jej wgrywać. Ja ją mam systemowo, także wydaje mi się, że te nowsze telefony, jeżeli macie, no to też macie, a jeżeli nie, no to po prostu trzeba pobrać. Więc co? Trzeba wejść w sklep Play. No i w polu wyszukiwania wpisujemy takie coś jak Microsoft sifftkey Keyboard. No i co? I po prostu macie tutaj aplikację, pobieracie ją na telefon. Szczerze mówiąc, nie ma jako tako ikony chyba. Ja przynajmniej nie mam ikony w telefonie, ale aplikacja jest w telefonie, więc zaraz pokażę, jak to działa. No i teraz wchodzimy w dowolny jakiś tam, nie wiem, edytor tekstu, czy jakiś notatnik. Ja jestem w notatniku, ale powiem też, że możecie zrobić to w wiadomości systemowej, znaczy aplikacji systemowej telefonu wiadomości, gdzie przychodzą Wam SMS-y. Chodzi o to, żeby po prostu wyświetlić klawiaturę i klikacie. Następnie tutaj macie w lewym, na lewo macie takie jakby dwie strzałeczki, klikacie to i odsuwacie więcej, że tak powiem, działań. Następnie klikacie te trzy kropeczki tutaj w prawo. No i tutaj macie coś takiego jak motywy. Klikacie te motywy. No i co? No i zaznaczę, że trzeba mieć tutaj internet włączony, aby ta galeria się tutaj pokazała. Tutaj mamy twoje, czyli nasze obecne. No ja, jak widzicie, mam właśnie tutaj klawiaturę taką zaznaczoną. Tutaj mamy jeszcze niestandardowe. Natomiast to nawet sam nie wiem, o co z tym chodzi. Po prostu tworzycie chyba, z tego co widzę. No ale w każdym bądź razie macie swoje i tutaj macie galerię. Oczywiście macie niebieski przycisk, aby sprawdzić teraz klawiaturę, natomiast no nie wiem, dajmy, że szukamy jakiejś klawiatury. Szukacie klawiaturki, no i co, klikacie, załóżmy, że taką, klikacie i teraz tak, tutaj klikacie pobierz. Ze względu na to, że nie jestem zalogowany, więc nie mogę tego pobrać, więc nie pokażę wam tego, ale widziałem, że tak się robi. Po prostu klikacie pobierz, no i cieszycie się nową klawiaturą. Nie musicie nic przełączać. Po pobraniu to trwa jakieś kilka sekund, od razu macie klawiaturę jakby wgraną już, nie? Więc w ten sposób możecie sobie pobierać te klawiatury.
Także mam nadzieję, że film Wam przypadł do gustu. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie strzelić łapeczki w górę. Oraz jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to zapraszam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z materiałem. No i co? Dajcie znać w komentarzu, miły komentarzyk, napiszcie. To tyle, do usłyszenia w kolejnych filmach. Hej!
Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing.